Winter comes and takes the grass. On sunny glade there's only ground. In old warm heart there was a dream. There was a hope to be alive. Like winter comes and takes the grass. There is a time to take the heart.
Cześć, nazywam się Marta Fitowska. Zapraszam wszystkich na trzydziesty drugi Maraton Piosenki Osobistej w Świeciu. jedenastego września e, zagram koncert razem ze swoim zespołem. Mm, o godzinie dwudziestej zagramy piosenki e, ze swojej debiutanckiej płyty. E, a wszystkim e, osobom, wykonawcom biorącym udział w konkursie piosenki osobistej e, życzę powodzenia. E, czeka na Was wspaniała nagroda. Jedną z nich jest e, statuetka autorstwa Marka Tomasika, Punkt Widzenia, która jest tutaj z nami. <laughs>
Jest.
Mam taką samą w domu i e, jest to siedemnastokilowe cudo, na które przygotujcie sobie specjalną półkę. Powodzenia i zapraszam bardzo serdecznie.
When spring comes and brings the grass. In sunny glade there's little boy. In young chicks' heart there is a dream. There is a hope not be alone.